Witam Was bardzo serdecznie po przerwie w grze Fine Ski Jumping. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie letnie Grand Prix ze skoczniami z tego prawdziwego letniego Grand Prix. Niestety skoczni w Courchevel i skoczni w Hinzenbach nie ma w Fine Ski Jumping, dlatego będą tylko trzy skocznie: Wisła, Rasnov i Klingenthal. Zawodnicy w dzisiejszym odcinku to pierwsza dziesiątka letniego Grand Prix na moment, kiedy to nagrywam. No i ten nasz puchar będzie podzielony na trzy części, w każdej części jedna skocznia. Oczywiście zanim zaczniemy, zapraszam nowe osoby do zostawienia subika i zapraszam wszystkich do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry. Na początku sobie zaczniemy od małego update'u naszych zawodników. Paweł Wąsek, jak on tutaj wygląda? No, trzeba mu zupdate'ować ewidentnie kombinezon na kolor tutaj niebieski, tak jak ma w rzeczywistości. No i tak to może być, chyba jeszcze buty czarne miał, to sobie jeszcze zmienimy. Karty, no są ok. Kolejny to Jakub Wolny. A tutaj w sumie jest chyba wszystko ok, kombinezon ma taki jaki ma, ok. No i zaznaczamy sobie pierwszą dziesiątkę letniego Grand Prix. Alex Insam, oczywiście tu sobie zaznaczamy, żebym ja nim grał. Nasz Paweł Wąsek oczywiście, Stefan Kraft, pan Marius Lindvik, Arti Aigro, a właśnie Lindvika tam zapomniałem zaznaczyć, w sensie, żebym ja nim sterował. Kechi Sato, kolejny zawodnik, Valentin Foubert, Gregor Deschwanden, znowu bym zapomniał tutaj kliknąć. Nasz Jakub Wolny oczywiście, Ulrich Wochelgenant <laughs> i ostatnim naszym zawodnikiem jest Ren Nikaido. Mam nadzieję, że wszystko dobrze pozaznaczałem, się zaraz okaże. Dobra, tworzymy sobie nasz puchar, wpisujemy sobie L G P. Tutaj Custom Cup sobie wybieramy i proszę Państwa, tworzymy nasz puchar. Dodajemy pierwszą skocznię. Pierwsza będzie Wisła, potem oczywiście Rasnov, gdzie jest Klingenthal teraz. Mhm, czyli jeszcze sobie muszę odblokować. No i super, zlagowało nam całe Fine Ski Jumping. No nic, uruchomię jeszcze raz Fine Ski Jumping, mam nadzieję, że mi zmian nie cofnie. I tak to jest, drodzy widzowie, zawsze jakieś problemy. Dobra, oby nie cofnęło zmian, oby nie cofnęło, oby nie cofnęło i uwaga, o, nie cofnęło chyba. Dobra, kolejna próba odblokowania Klingenthal. Dobra, udało się. Dobra, jeszcze raz dodaję skocznię, oczywiście tutaj Wisłę, oczywiście tutaj Rasnov i oczywiście nasze Klingenthal właśnie co odblokowane. Gdzie ono jest? Jest. Mam nadzieję, że nic się nie stanie z Fine Ski Jumping w trakcie tego pucharu. No, zobaczymy. Zaczynamy, drodzy widzowie. Zacząć puchar skoków z wybraną listą skoczków? Tak, zacząć poproszę. Dobra, to jest nasza lista startowa, tak wygląda nasz puchar. Jeszcze sobie tutaj wiatr możemy ustawić, ale chyba zostawię tak jak jest. Zaczynamy, drodzy widzowie.
Dobra, drodzy widzowie, zaczynamy. Pierwszy na rozbiegu Valentin Foubert. I to będzie mój pierwszy skok Fine Ski Jumping po takiej przerwie krótkiej. Wiatr oczywiście sprzyjający będzie przez całe zawody, będzie się on wahał tylko, no i pierwszy skok będzie piękny, proszę państwa. Z telemark był sto trzydzieści cztery i pół metra, noty po dziewiętnaście i pół i Valentin oczywiście teraz będzie prowadził na chwilę. Mam nadzieję, że dobrze mi będzie szło Polakami, no ale każdym zawodnikiem się będę starał tak samo o. Jego już nie lubię, bo ma dziwne nazwisko. Urlich Wochl Genat, <laughs> możecie pisać w komentarzach, jak to się wymawia w ogóle. No i zobaczmy jego skok, jakie tutaj ciekawe narty w ogóle. Nie wiem, czy tutaj coś zmienili z tym lądowaniem. O Jezus <laughs> Maria. sto trzydzieści siedem i pół metra to oczywiście był świetny skok, ale upadek. Nie szkodzi, bo go akurat nie lubię. Yy, <laughs> dobra. I kolejnym naszym zawodnikiem będzie, proszę państwa, Jakub Wolny, pierwszy Polak. Tu nie może być upadku. Skup się, Bart, to musi być dobry skok, żeby nie... No mam nadzieję, że nie będzie tego upadku. Mam nadzieję, że będzie piękny telemark, za wczesne wyjście z progu. Ale leci, proszę państwa, no i jest telemark, ale niestety zachwiany. sto trzydzieści trzy metry Jakub Wolny w pierwszej serii. To mu daje na razie drugie miejsce. Yy, Za dużo rywali to on tutaj nie ma, bo trzech zawodników oddało jak na razie swoje skoki. I kolejnym zawodnikiem będzie Ren Nikaido. sto trzydzieści osiem i pół metra potrzebuje, żeby objąć prowadzenie. Przy tym wietrze to jest oczywiście do zrobienia, zobaczmy. Troszkę też mi się wydaje, że za wcześnie wyszedł z progu, ale pięknie, stabilnie w locie, no i jest telemark. Co jest ważne, sto trzydzieści sześć metrów i wystarczyło mu to na prowadzenie. dziewiętnaście i pół noty, minus cztery i dwa za wiatr. No warunki miał dobre, chociaż tam w trakcie nie wiem jak było, bo się skupiłem na locie. A zresztą nie wiem, czy w trakcie pisze wiatr, też zaraz to obczaję. Marius Lindvik teraz będzie skakał. A nie! Alex Insam, coś mi się tam pomyliło. sto trzydzieści siedem metrów potrzebuje, aby mieć prowadzenie. jeden dwa pod narty, no i czy to się wyświetla też w trakcie skoku, bo nawet już nie pamiętam. Jezus, tak, wyświetla się. Wydawało mi się, że to było spóźnione wyjście z progu, ale pomimo tego skok dosyć ładny, sto trzydzieści pięć i pół metra. No i to mu daje trzecie miejsce, minus dwa i pół punktu za wiatr odjęte. Niestety Jakub Wolny tutaj na czwarte miejsce spada. W rzeczywistości bardzo dobrze mu idzie. A teraz Arti Aigro sto trzydzieści siedem i pół metra także potrzebuje, aby objąć prowadzenie. Wiatr ma bardzo dobry, ponad dwa metry na sekundę pod narty, ale spóźnione wyjście z progu. No to dobrze w sumie z jednej strony, bo to będzie szansa dla Polaków większa. sto dwadzieścia dwa metry i to mu daje dopiero szóste miejsce jak na razie przy sprzyjających warunkach. No, zepsuł wybicie.
Tutaj nie mam tych y, strojów porobionych, widzowie, tych wszystkich zawodników, oprócz Polaków. No ale myślę, że to nie będzie przeszkadzać. I mamy Pawła Wąska już na rozbiegu. jeden cztery pod narty i rośnie. Oby tutaj wszystko poszło zgodnie z planem. Troszkę mi się wydaje, że za wcześnie wyszedł z progu, no ale oby był telemark, no jest zachwiany <laughs> telemark. No niestety, kurczę, nasi zawodnicy na razie słabo skaczą. Ale zobaczymy, jak to będzie. To dopiero pierwszy konkurs z naszego tutaj L G P Fine Ski Jumping. No i lecimy dalej, proszę państwa. Techisato teraz będzie skakał. Japończyk oczywiście. sto trzydzieści osiem i pół metra potrzebuje, aby objąć prowadzenie. Jeszcze nikt nie przekroczył tej granicy bez upadku. O, teraz mamy świetne wyjście z progu i to może być świetny, naprawdę świetny skok. Zachwiany telemark oczywiście, ale mamy to magiczne sto trzydzieści osiem metrów. Tutaj rekord mamy chyba sto czterdzieści i pół metra. To daje mu trzecie miejsce jak na razie, proszę państwa. I czekamy na kolejnego zawodnika, który będzie Gregor Deschwanden. I już tutaj się zmienia, o kurczę, warunki się zmieniają cały czas. jeden metr na sekundę pod narty stabilnie. Troszkę znowu za wcześnie mi się wydaje wszedł z progu, ale no to zawsze większa szansa będzie dla Polaków. Zachwiany telemark, za często mi się to ewidentnie zdarza, drodzy widzowie. Siódme miejsce Gregor Deschwanden. No i lecimy dalej. Jeszcze zostało dwóch zawodników do końca pierwszej serii naszego L G P. Stefan Kraft. No sto trzydzieści osiem metrów, jak skoczy, to powinien objąć prowadzenie. Wiatr. No spada cały czas, spada. Nie będzie miał tych warunków zbyt dobrych, ale świetnie wyszedł z progu stabilnie w locie. I jest telemark, proszę państwa, także tutaj chyba atakuje na pierwsze miejsce. Tak jest, proszę państwa, noty po dwadzieścia, dziewiętnaście i pół. To był świetny skok Stefana Krafta. I ostatni zawodnik pierwszej serii naszego konkursu to Marius Lindvik. sto trzydzieści dziewięć i pół metra aż potrzebuje, aby objąć prowadzenie. Warunki ma jak najbardziej sprzyjające, może to zrobić, może to zrobić. Dobre wyjście z progu chyba było. Jest ta wysokość i proszę państwa, nie udało się tego telemarku poprawnego zrobić, ale chociaż był sto trzydzieści sześć metrów. No i szóste miejsce mu to daje jak na razie. No tutaj na razie koszulka lidera, <laughs> jak widać, ale nie na długo. Zobaczymy. No i proszę państwa, tak się prezentują wyniki po pierwszej serii. Stefan Kraft na prowadzeniu, Ren Nikaido drugie miejsce, Valentin Foubert trzecie miejsce. Jeżeli chodzi o Polaków, to siódme miejsce Jakub Wolny, ósme Paweł Wąsek. To się wszystko oczywiście może zmienić w drugiej serii. Jezus Maria, się wystraszyłem, Matko Bosko.
No i tak jak widzieliście, reklamy czasem mogą przestraszyć, a my zaczynamy drugą serię naszego L G P w Wiśle. R T I Grom, bardzo słaby skok, proszę Państwa, w pierwszej serii. Teraz zobaczymy, co pokaże. No wiatr ma też słaby. No i teraz to już wygląda lepiej, jest ta wysokość i czy będzie telemark? No niestety nad tym telemarkiem jeszcze muszę chyba popracować. sto trzydzieści trzy i pół metra, nie mówię, że to jest źle, bo to będzie szansa oczywiście dla Polaków, a mam nadzieję, że tutaj jakoś, y, obejmą prowadzenie w tym naszym L G P. Ulrich Wohlgenannt. <laughs> sto dwadzieścia sześć metrów tylko potrzebuje, aby objąć prowadzenie. No i zobaczmy jego skok. Troszkę za wcześnie się wybił, ale będzie walczył o odległość. No i co jest znowu z tym telemarkiem? Na początku tak było fajnie, a teraz już nie. sto trzydzieści dwa metry. Oczywiście obejmuje prowadzenie jak na razie. A my za chwilę będziemy już mieli naszych dwóch Polaków, jeszcze przed nimi Gregor Deschwanden. <clears throat> No, każdy z tych zawodników może w sumie powalczyć o pierwsze miejsce. Nigdy nie wiadomo, co tu się wydarzy. Każdy może zaliczyć upadek. O, dobre wyjście z progu teraz będzie. Dobry skok, jest wysoko, ale nie udało się znowu tym telemarkiem wylądować. Chyba muszę troszkę wcześniej podchodzić do tego lądowania. No ale nie mam czasu na jakieś tutaj nauki, bo teraz już będą dwaj Polacy, Paweł Wąsek i Jakub Wolny. I liczymy na dobre skoki, chociaż może jeden z Polaków, żeby był na podium, byłoby dobrze. No i już dostał sygnał od trenera, dobry wiatr, dwa metry na sekundę, jest z czego odlecieć. Paweł Wąsek, dobre wyjście z progu, jest ta wysokość, no i będzie dobry skok! Ale znowu ten telemark niestety jest sto trzydzieści sześć i pół metra, y, pl-, minus pięć dziewięć za wiatr, dobre miał warunki, szkoda, że nie udało się tego telemarku zrobić lepszego. No ale cóż, niestety. I tak bądźmy zadowoleni, zadowoleni z jego skoku. Jeszcze Jakub Wolny, jeszcze Jakub Wolny, on też tu może powalczyć nawet o pierwsze miejsce. Potrzebuje, jak tu widzimy, sto trzydzieści trzy i pół metra, aby objąć prowadzenie. Wiatr, jaki ma dwa i pół metra na sekundę pod narty. Czy wykorzysta te warunki? Zaraz się okaże. Wyjście z progu takie sobie, ale jest ta wysokość, no bo wiatr, wiatr. Dobry. sto trzydzieści siedem metrów, dobry skok, niestety także ten telemark zachwiany. No i obejmuje prowadzenie. Mamy dwóch Polaków na dwóch pierwszych miejscach, ale zobaczymy, jak tam reszta zawodników. Jeszcze ilu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu zawodników nam zostało do końca.
Zobaczymy. Marius Lindvik tylko sto trzydzieści dwa metry potrzebuje, aby objąć prowadzenie, ale tu się wszystko może zdarzyć. Kurczę, troszkę spóźnione wyjście z progu i czy obejmie prowadzenie, ale telemark za to jaki był. No dzięki temu telemarkowi chyba obejmie prowadzenie. Tak jest, pierwsze miejsce, no niestety Polacy spadają w klasyfikacji generalnej naszego pucharu. No cóż, no cóż, jeszcze dwa konkursy, może będzie lepiej. Alex Insam teraz na rozbiegu, sto trzydzieści metrów potrzebuje, także nie musi się to jakoś bardzo wysilać, ale liczymy oczywiście na dobre skoki. No i na telemark. No i co? Teraz jakoś telemark wychodzi. sto trzydzieści pięć metrów, w pierwszej serii sto trzydzieści pięć i pół, więc dwa równe skoki i obejmuje prowadzenie, ale jakie noty, dwudziestki, dziewiętnaście i pół, noty naprawdę kozackie. I zostało nam czterech zawodników do końca dzisiejszego konkursu. Na rozbiegu już Kechi Sato. sto trzydzieści osiem metrów potrzebuje. Jest w stanie to zrobić, jest forma, wiatr jest dobry pod narty, spada, ale jest w stanie tego odlecieć. Ależ wysokość, proszę państwa, to jest chyba skok na rekord skoczni. sto czterdzieści, nie. Wydawało mi się, wydawało mi się, jest bliżej. sto trzydzieści osiem metrów. dwa i pół metra do rekordu skoczni brakło i dwa równe skoki. Drugie miejsce jak na razie. I proszę państwa, finałowa trójka. Valentin Foubert zaczyna. No już tutaj dostał sygnał od swojego trenera, sto trzydzieści dwa i pół metra potrzebuje. Czy będzie w stanie to zrobić? Myślę, że na spokojnie, to nie jest jakaś daleka odległość, proszę państwa. Ależ będzie skok! To była chyba najdłuższa odległość dzisiejszego konkursu, sto trzydzieści osiem i pół metra. Bardzo ładny skok, niestety ten telemark zachwiany znowu, ale to nie przeszkodziło mu, aby objąć prowadzenie na ten moment. Kolejnym zawodnikiem będzie Renni Kaido. I to już przedostatni zawodnik w dzisiejszym odcinku. sto trzydzieści siedem i pół metra potrzebuje, aby objąć prowadzenie. jeden sześć pod narty i spada. Zobaczymy, czy wykorzysta te warunki. Jest wysokość, proszę państwa, ale tu mamy piękną końcówkę, piękne loty i mamy najdłuższy skok dzisiaj chyba, sto trzydzieści dziewięć metrów. Daje mu to prowadzenie, minus cztery za wiatr, także warunki mógł mieć lepsze. No i zobaczymy, kto tu dzisiaj wygra, bo już przed nami ostatni zawodnik, Stefan Kraft. sto trzydzieści pięć i pół metra w pierwszej serii, teraz potrzebuje sto trzydzieści osiem i pół metra, więc dosyć daleko, warunki sprzyjające, ten wiatr co prawda się pogarsza, ale zobaczmy, czy będzie to w stanie zrobić. Niezłe wyjście z progu, jest wysokość.
Dobry skok, dobry skok, ale czy da to prowadzenie? Zachwiany telemark, sto trzydzieści osiem i pół metra, tak jest! Jest prowadzenie, także dzisiejsze zawody wygrywa, proszę Państwa, Stefan Kraft. Zobaczmy sobie, jak to wygląda w generalce, y, znaczy w generalce dzisiejszego konkursu. Stefan Kraft pierwsze miejsce, Ren Nikaido drugie miejsce i Valentin Foubert miejsce trzecie, proszę Państwa. Polacy to Jakub Wolny siódme miejsce, Paweł Wąsek ósme miejsce. Mam nadzieję, że się poprawią, prawda, w kolejnych konkursach. I tu jeszcze sobie możemy zobaczyć podium. Także bardzo fajne zawody, mi się podobały. Mam nadzieję, że Wam się podobało. W kolejnym odcinku robimy sobie drugi etap L G P, czyli Rasnov H S dziewięćdziesiąt siedem. Miejmy nadzieję, że tam Polakami pójdzie mi lepiej. A tymczasem ja się z Wami żegnam, zapraszam nowe osoby do zostawienia subika. Przypominam wszystkim o zostawieniu łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z Fine Ski Jumping. Elo!